Teraz, proszę Państwa, tylko wytrzymać, wytrzymać i jak będziemy grali w komplecie, spróbować doprowadzić do wyrównania. 23-24. To już jest naprawdę niewiele czasu do końca tego meczu.
Inaczej Duńczycy rozwiązują tą akcję.
Gramy, ale Tkaczyk nie sięgnął tej piłki. Tkaczyk pokazuje, że był tutaj przez Markusena faulowany, łapany za koszulkę i za łokieć. Sędziowie tego nie widzieli. Uwaga, Mogensen, Markusen, bez... Brawo, Wichary! Bez obrony tutaj rzucał Duńczyka. Wichary odbija tę piłkę. Fantastyczna dyspozycja.
Doskonały mecz Marcina w bramce. Cały czas motywuje sam siebie, cały czas motywuje kolegów. Doskonała postawa polskiego bramkarza. No i w sytuacji 5 na 5 polski zespół gra bez lewego skrzydłowego.
Spokojnie Tkaczyk. Sam pójdzie Jurkiewicz na prawe skrzydło. No może teraz! Brawo! Robert Orzechowski przedarł się tutaj, poszedł na skrzydło i rzuca wyrównującą bramkę. 24-24, proszę Państwa. Czekamy teraz, aż Polacy zaczną grać w komplecie. Będzie szansa, aby doprowadzić do sytuacji, kiedy to polski zespół prowadzi w końcówce. Teraz Wiśniewski przy Hansenie, tak jak wcześniej, to przynosiło efekty, to dawało rezultaty. Duńczycy nie byli wtedy tak skuteczni. Uwaga, uwaga na tego wielkoluda Markusena. On mierzy 212 cm, waży ponad 100 kilo, jest bardzo groźny.
Ale już Duńczycy w komplecie, wrócił na pozycję kołowego Toft Hansen. Po raz kolejny Markusen i po raz kolejny Marcin Wichary.
No, proszę Państwa, nasz bramkarz może tutaj być bohaterem meczu, ale Polacy muszą zwyciężyć. Gramy teraz spokojnie. Mateusz Zaręba na prawym rozegraniu. Będą zmiany w polskiej drużynie. Zbiegają ci, co muszą. Pojawiają się następni.
Aż trzech zawodników w tej chwili zmienił trener Bogdan Wenta do defensywy.
Wilberg pokazuje, żeby Duńczycy wyszli troszeczkę agresywniej w obronie.
Ci atakujący już wrócili, równocześnie wrócił Lindberg na pozycję skrzydłowego. Wysuwa się za to Kasper Nielsen.
Gramy teraz prawym skrzydłem, ale niestety.
Bardzo ryzykowna decyzja Adama Wiśniewskiego. Ta pozycja na skrzydle nie była taka klarowna.
Szkoda, trzeba teraz grać. Uwaga, Lindberg, Wichary! Coś nieprawdopodobnego! Trzy akcje z rzędu Wichary broni właściwie sytuacja, kiedy by wydawało się, że to Duńczycy tutaj są faworytami.
Ale po raz drugi nieporozumienie w polskiej defensywie na pozycji lewoskrzydłowego.
Brawa dla naszego bramkarza.
Wiśniewski biegnie do krycia Hansena i tutaj zawodnicy tak nie do końca prawidłowo zajmują tę pozycję. Całe szczęście, że obronił dwukrotnie Marcin Wichary, bo były dwa błędy w obronie. To już jest za nami, a przed nami jeszcze
Niespełna 5 minut, proszę Państwa.
Bez 11 sekund, 5 minut do końca meczu. Wszystko zaczyna się od początku. Jest remis 24-24. Piłka została znowu oczyszczona i Polacy zaczynają. 6 na 6. Tu nie ma nikt teraz przewagi. I jak zagrają tę akcję Polacy? Ważna akcja. Teraz każda akcja jest ważna. Tkaczyk, faulowany Tkaczyk. Dlaczego sędziowie nie zatrzymali tej akcji? Nie będzie, nie będzie.
Nikt nie rozumie tego, co się stało, bo wszyscy na sali.
Nie. Nasi chłopcy teraz zagrają, to naprawdę jest szansa na zwycięstwo i dwa punkty, które zabiorą ze sobą do tej drugiej rundy Mistrzostw Świata. Ale poczekajmy, jest 26-25.
Widzieliśmy na powtórce przed chwilą po raz kolejny, jak doskonale ustawił się Adam Wiśniewski. Zajął szybciej pozycję niż nabiegający Lindberg i wymusił z przeciwników faul ataku. Oczywiście nie będziemy mogli grać do końca, jest zbyt dużo czasu.
Proszę Państwa,
Sędziowie oczywiście podniosą rękę, sygnalizując grę pasywną, jeżeli Polacy nie będą atakować.
już gramy w komplecie, proszę Państwa.
Ale już jest sześciu naszych graczy.
No i teraz spokojnie przeprowadzić jedną skuteczną akcję i wtedy będziemy mogli się cieszyć i radować. Ale na razie tutaj bardzo ostro grają teraz w obronie Duńczycy. Jeszcze zatrzymanie czasu, wytarcie boiska.
Ale z pełną świadomością Grzesiek zaatakował i ponowił atak po to, żeby Duńczycy sfaulowali.
Proszę Państwa, jeżeli Polacy w tej akcji rzucą bramkę, to ten mecz zakończy się zwycięsko, bo będą mieli dwie bramki przewagi, a do końca meczu już tylko 34 sekundy. To naprawdę niewiele, ale też i dużo. Znamy to przez historię. Uwaga, gol! Bramka Michał Jurecki! 27-25. Duńczycy się spieszą, ale czy zdążą coś zrobić? Sekundy uciekają, Wichary broni, wybijamy piłkę. Cudownie, cudownie! Polacy! Wilbek tutaj pokazuje, że trzeba dać kartkę, jakieś wykluczenie.
Dla Bogdana Wenty
Wenta dostaje 2 minuty.
za wybicie piłki. Rzucił się na boisku Mateusz Zaremba i wybił piłkę poza boisko. Spadała ona w okolice polskiej bramki i lot tej piłki przedłużył rozentuzjazmowany polski trener.
Ale proszę Państwa, Polska prowadzi 27-25 i nawet jeżeli gramy teraz w osłabieniu, to mamy dwie bramki. Jedną rzucił Lindberg. No ale co z tego, jak Polacy za chwilę zakończą ten mecz, to już ostatnie sekundy.